Cześć, tu Agnieszka. Witam Was z przepięknego Sopotu, gdzie przyjechaliśmy na Europejskie Forum Nowych Idei. To wyjątkowe miejsce i wyjątkowe wydarzenie, w którym toczą się dyskusje o przyszłości Europy, również tej energetycznej. A właśnie tutaj, na Pomorzu, biją energetyczne płuca Polski. Chodźmy do środka. Podczas E F N I jednym z głównych tematów jest transformacja energetyczna. To właśnie na północy Polski rodzi się nowa energetyka. Morska, niskoemisyjna, nowoczesna. Na Bałtyku powstają farmy wiatrowe, planowana jest pierwsza elektrownia jądrowa, a Energa z grupy Orlen przygotowuje w Gdańsku inwestycję, na którą czekano prawie dwie dekady, czyli elektrownię gazowo-parową, która ma wspierać system wtedy, gdy odnawialne źródła nie wystarczają. To jeden z projektów, który pokazuje, jak wygląda dziś transformacja energetyczna w praktyce. Zmienia się technologia, ale też sposób myślenia o energii. Coraz częściej mówi się o stabilności, bezpieczeństwie i zrównoważonym rozwoju. Energa, działająca na Pomorzu od lat, jest częścią tych zmian. Rozwija nowe źródła wytwarzania, inwestuje w O Z E i projekty gazowo-parowe. Podczas E F N I angażuje się w debatę o tym, jak połączyć gospodarkę, środowisko i człowieka w tym systemie. To także współpraca, dialog i odpowiedzialność za przyszłość nie tylko Pomorza, ale całej Polski. I właśnie na ten temat będziemy kontynuować dialog zarówno w kanałach Radia zet, jak i w debatach i dyskusjach podczas Europejskiego Forum Nowych Idei.